Pojawiająca się na niebie w wieczór wigilijny jest znakiem do rozpoczęcia wieczerzy wigilijnej, czyli uroczystej kolacji, którą rozpoczynają się święta Bożego Narodzenia. Jest ona symbolem gwiazdy, która wskazała pasterzom drogę do stajenki w Betlejem, gdzie narodził się Jezus.
Wigilia. Wigilia w liturgii chrześcijańskiej oznacza czuwanie nocne na przyjście Jezusa. Rozpoczyna ona święto Bożego Narodzenia, rodzinne święta pełne pięknych tradycji i podniosłego nastroju. Z tym wyjątkowym wieczorem wiąże się wiele obrzędów. Chyba najważniejszym obrzędem jest łamanie się opłatkiem. Podczas wieczerzy wigilijnej spożywamy postne potrawy i zostawiamy wolne miejsce przy stole dla niespodziewanego gościa. Tego wieczoru bądźmy sercem i myślą z bliskimi. Wybaczmy naszym nieprzyjaciołom, bądźmy dla siebie mili i uśmiechnięci. Wieczór wigilijny jest najbardziej uroczystym i wzruszającym wieczorem roku.
Opłatek wigilijny. W polskich domach wieczerzę <clears throat> wigilijną rozpoczynamy od łamania opłatka. Jest to chleb upieczony bardzo cienko i naj, z najlepszej <clears throat> mąki pszennej i czystej wody. Nazwa opłatek inaczej znaczy ofiarowanie, a dzielimy się nim na znak braterstwa i jedności.
W Wigilię nakrywamy stół białym obrusem, a pod obrus wkładamy siano. Na stole musi być dwanaście potraw, bo jest dwunastu apostołów. Jedno nakrycie zostawiamy puste dla gościa. Zapalamy świeczki i kładziemy opłatek. Na stole może być stroik świąteczny.
W dawnej Polsce rodzinną wieczerzą była najważniejszym momentem wigilijnego dnia. W chłopskich i ubogich domach już od siedemnastego wieku stawiano na stołach pięć siedem postnych potraw. Za to w domach bogatych była ona prawdziwą ucztą, składającą się z dwunastu dań, w tym też liczne dania rybne z karpiami na czele. W Wigilię podaje się również śledzie, barszcz, obowiązkowo barszcz, barszcz z uszkami, Ka- ojej.
Spokojnie.
Kluski z makiem, kapusta z grzybami, kompot z suszonych owoców, pierogi z kapustą i grzybami, zupa grzybowa i ciasta.
Kolęda w Polsce oznacza pieśń religijną związaną tematycznie z narodzinami Chrystusa. Najstarsza polska kolęda Zdrów bądź królu anielski pochodzi z tysiąc czterysta dwudziestego czwartego roku. W Polsce liczba znanych i opisanych kolęd to ponad pół tysiąca.
Jemioła to roślina, która daje szczęście. Często wiesza się ją nad drzwiami. Ma zieloną barwę. Rośnie na drzewach.
Choinka, świerk, drzewo iglaste osiągające wysokość do pięćdziesięciu metrów. Gałęzie są osadzone w kształcie koła. Każda gałązka ma na sobie igły. Drzewko ma kształt stożkowaty. Moja choinka jest ubrana i różnokolorowe lampki. Aniołki i Mikołaje, jest też ozdobny łańcuch i anielskie włosie. Na choince są też piękne kolorowe lampki. Jest dla mnie najpiękniejsza na świecie.
Prezenty na święta biorą się. Czasem przynosi je Mikołaj, a szczególnie małym dzieciom, które tego nie rozumieją. Większym dzieciom kupują rodzice, które zostawiają je pod choinką, twierdząc, że je zostawił Mikołaj. No i właśnie stąd biorą się prezenty.
Choinka, zwyczaj niemiecki, w Polsce pojawił się w tysiąc osiemset trzydziestym roku. Na początku w domach bogatych ewangelików na Pomorzu, na Mazurach, a potem w reszcie kraju. Z początku na drzewkach wieszano skromne rzeczy, jak na przykład jabłka, potem zaczęto ten wystrój wzbogacać.